Czy w porównaniu z poprzednimi latami ten odsetek kobiet, które decydują się na mastektomię, jest większy, czy zostaje na tym samym poziomie?
Myślę, że to jest przede wszystkim pytanie do lekarza. Temat mastektomii, to co się zmienia, że teraz coraz częściej pacjentkom są proponowane zabiegi oszczędzające, ale musimy tutaj zaznaczyć, że to jest jakby kwestia wynikająca przede wszystkim z sytuacji danej choroby, jej lokalizacji konkretnej, podtypu nowotworu, wielkości guza.
Mhm.
To, to ma wiele różnych czynników, więc to trochę to nie jest tak jak w sklepie idziemy i chcę to. To jest bardziej tak, że to jest pewien rodzaj współpracy, rozmowy. Ja sama w związku z Breast Cancer Unitami często jestem na konsyliach, gdzie pacjentki są kwalifikowane do zabiegów operacyjnych i toczy się bardzo partnerska dyskusja, rozmowa, co dla danej pacjentki będzie najlepszym rozwiązaniem.
Mhm.
Cieszę się jednak, że ta chirurgia jest już teraz na tak zaawansowanym poziomie, że kobiety tą swoją kobiecość, chociaż oczywiście ona jest tylko absolutnie symboliczna, bo kobiecość znajduje się absolutnie gdzie indziej, że te zabiegi są tak dobre, że kobiety mają do nich dostęp, że jest również dostęp do profilaktycznych mastektomii, co jest bardzo ważnym tematem.
Mhm.
To znowu kwestia budowania tej świadomości kobiet na temat obciążeń genetycznych, ale nie tylko, bo rak piersi to nie tylko geny, więc to jest kwestia bardzo zawsze indywidualna.
Właśnie chciałam Cię zapytać o tą kobiecość, bo przeczytałam tutaj świetne zdanie, że cycki to nie jest synonim kobiecości, że ta kobiecość jest głęboko, głęboko w nas. Czy nadal dużo kobiet uważa, że jednak strata tego biustu to już jest koniec?
Choroba absolutnie odziera. Odziera z wielu różnych rzeczy. Zabieg, operacja, utrata włosów, tak naprawdę wiele różnych etapów takich emocjonalnych, które towarzyszą poszczególnym etapom choroby, jest trudna.
Mhm.
Zdecydowanie piersi to nie kobiecość. Niemniej jednak to jest bardzo duży taki symbol, który jest gdzieś tam włożony, czy też bardzo mocno osadzony w naszej kulturze. Kobiety potrzebują czasu i ja myślę sobie o tym, że też z perspektywy mojej współpracy z kobietami, ja widzę, jak one tak swoją kobiecość przy okazji właśnie konfrontacji z tak trudną sytuacją, kiedy no, pewnego dnia budzą się i jednak tego narządu nie ma, one tak naprawdę często tą kobiecość odkrywają, bo rzeczywiście kobiecość z punktu widzenia mojego psychologa zdecydowanie to nie tam. Kobiecość to jest stan umysłu, kobiecość to jest to, jak się poruszamy, jak myślimy, jak proszę kobiety podczas na przykład naszych spotkań takich terapeutycznych, aby określiły, czym właściwie ta kobiecość jest, żeby ją narysowały.
Mhm.
To nie rysują piersi, rysują na przykład to, jak tańczą, to, jak chodzą, to, jak mówią, to, jak postrzegają świat i to jest kobiecość. Dlatego często jest tak, że kiedy dotykamy sytuacji tak skrajnych, które właśnie nas z różnych rzeczy odzierają, odzierają te powłoki, odzierają te, wyrywają nas z takiej możliwości przysłaniania się różnymi maskami, to nagle tak naprawdę jeszcze bardziej ją odkrywają.
Mhm.